Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was ponownie na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was zestaw całkiem wyjątkowy, bo jest to promka i to promka nie byle jaka. Mamy tutaj do czynienia z systemem Castle. Zestaw nazywa się Forest Hideout, a po polsku Leśna Kryjówka. Numer czterdzieści pięć sześć siedem, bardzo fajny numer. dwieście pięćdziesiąt osiem elementów i osiemnaście lat w górę. osiemnaście lat w górę, no tego troszeczkę nie rozumiem, ale to może z tego względu, że jednak nasze minifigurki dzierżą broń. Poza tym na przodzie opakowania oczywiście mamy tutaj logo LEGO i logo dziewięćdziesiąt lat zabawy, czyli logo jubileuszowe. Samo opakowanie jest w takim całkiem ładnym wyglądzie, powiedziałbym takim retro wyglądzie i ta kolorystyka naprawdę przypomina zestawy z tamtych lat, kiedy Castle panowało. Na odwrocie mamy pokazane trzy scenki z naszym zestawem i od lewej nasza kryjówka jest złożona, a figurki przechadzają się pod nią. Po prawej u góry widzimy, jak to wygląda po otwarciu. W środku jest drabinka, która prowadzi na piętro. Tutaj ostatnia mini scenka to po prostu chyba, wydaje mi się, że jest pokaz wszystkich takich drobnych elementów. Mamy nasze minifigurki, jest drzewko, tarcza łucznicza, nawet na środku znalazł się muchomorek. A już dla totalnych nerdów mamy tutaj również obrazek z wymiarami naszego złożonego zestawu. I tak szerokość dziewiętnaście centymetrów i wysokość dwadzieścia jeden. No to co? Zaglądamy do środka. No i dobra, ja już sobie plomby wstępnie naciąłem, żeby się tutaj głupio z nimi nie siłować. I ze środka co nam tutaj wypada? Tą stronę może. Instrukcja. Instrukcja ma stron sześćdziesiąt cztery, no powiedzmy sześćdziesiąt cztery strony, plus do tego spis elementów. Wydana na takim szarym papierze. Ciekawe, czy to się będzie dobrze układać, czy to będzie e, bardzo czytelne, czy tak nie bardzo. No, na pierwszy rzut oka wygląda w porządku. No i mamy woreczki. Woreczki ponumerowane, jak widzę, od jeden do dwa, ale są cztery sztuki.
Czyli układanie powinno być całkiem sprawne. No dobra, to co? Buduję i słyszymy się za moment. Tak po złożeniu prezentuje się nasz przyczółek, czy też w zasadzie leśna kryjówka, chociaż bardziej dla mnie to, powiedziałbym, jest jakiś przyczółek, bo jakby nie patrzeć, mamy tutaj wieżę wartowniczą ukrytą sprytnie w konarze drzewa. Tak jak wspomniałem, są tutaj dwie minifigurki, czyli nasz łucznik ze spiczastą czapeczką i piórkiem wetkniętym oraz jest pani, która włada czy też włócznią lub mieczem. Jeśli chodzi o sam przyczółek, bardzo fajnie wygląda niebieski dach, bardzo dobrze to kontrastuje z czernią tego pradawnego drzewa. Bardzo fajną funkcją tego zestawu jest to, że możemy go sobie jak najbardziej otworzyć czy też zamknąć. Niestety jednak po otwarciu tak naprawdę wiele nie zobaczymy. Mamy tutaj drabinkę, która prowadzi nas po prostu do tej wieży obserwacyjnej. Jest też tutaj ukryta beczka. Beczka ta jest przykryta i chyba kryje się tam złoto. Może nie złoto. Natomiast ja sobie tutaj również wpiąłem po prostu te dwa miecze, co by ich nie zgubić. To by było tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. Podsumowując, wielkim plusem są tutaj minifigurki, wyposażenie dla nich, tarcze Forestmenów, miecze, łuk z kołczanem, no nawet ta tarcza łucznicza. Wszystko fajnie. Poza tym myślę, że jeszcze na pochwałę zasługuje kolorystyka zestawu, która naprawdę nawiązuje do tych klasycznych setów serii Castle. Zestaw promocyjny, nie za duży, natomiast myślę, że taki must have dla fanów właśnie serii Castle. Ja będę w tym momencie kończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, zostawiania komentarzy i co? Do usłyszenia w kolejnym. Na razie!